Pierwsza rzecz, Arek, o której musisz wiedzieć, grając Akali.
Zaczynasz z Q.
<laughs> Właśnie to chciałem powiedzieć, wiesz.
<laughs> Zedaku na start.
Pamiętaj o tym, że nie jestem kompetentny do tego. Ale...
No ale rangę masz wyższą, czyli chyba jesteś lepszy, czyli coachuj go.
Pos... Tak, tak to działa. Rush na Zeda, czyli to jest dosyć skillowy matchup.
No prawda.
Nie no, tak naprawdę ty jesteś lepszy, więc to nie jest wcale skillowy matchup.
O!
No, mida.
No bardzo chyba chcą mnie zabić.
On się nigdy nie zabija.
Tak, to jest skleł mecz, tak on nigdy nie zabija.
Dźwięku.
Nie jest skillowy matchup, to jest wygrywający dla ciebie.
O, zagram twoje zagrania. Signature move, twój. Signature move.
Masz okienko, piętnaście sekund bez boju, możesz wbijać. O kur... Jest ciężka.
Ogólnie, no ogólnie ma, żeby ukończyć fabułę.
Używaj W częściej.
Nie trzeba.
Trzeba.
No to...
Bo, po, bo żeby dostać się na, żeby dostać się do Fatalisa, trzeba Lefteora zabić.
Wejdź sobie... O, dobra. Zabierz go, zabierz go. Dobra, nie zabijesz go.
Faktycznie, nie? Faktycznie go zabijam, nie?
Bo miałem <laughs> sierkę drugą. O, ty jesteś to O, jeszcze jaki masz damage?
Ale...
Q i autos i R K albo...
Ja nawet A D carry kiedyś mainowałem.
Powiem ci tak, ja robię zawsze tak, że jak daję R K, to po R C daję E i dopiero potem daję W, bo ty zaczynasz od W za każdym razem. Ty, oni mają S.
Myślisz, zabijam?
Ich. No wiadomo, bo pamiętaj, że jak on ci da blinda, to autosów nie używasz.
W to to
R K, E i chuj. Kiedy będzie streamek jakiś?
Nigdy jak masz w trzecie wyzywał. Keider, ty tu jesteś k***a, trzy minuty łącznie siedzieć na tym streamie, łącznie ze wszystkich k***a z tej gry. Wiesz co ty pier...
R K, E i... Frajera.
O k***a. Blind.
Co się dzieje?
O k***a.
O kur...
W tą grę. A dzisiaj był dzień dziadka. Wczoraj. Do dzisiaj, w poniedziałek było.
Poniedziałek, nie mam dziadka.
Nie umierasz tam?
Brak mi k***a słów, nie nadaje się. Normalnie komórki mózgowe mi odjęło. No.
Ty sobie klikasz te guziki na tej Akali, ale k***a nie. A wiesz, że ja mam wszystkie kille w naszym teamie?
Bardzo? Faktycznie.
On cały...
Nie, ja mam Ignite'a! Ja zdechnę od Ignite'a! Kur... Do dupy.
Żeby nafarmić kontakt, to może draft trochę dobrze p***ć.
Dobra, już robimy drafta spokojnie. Jezus, drafta? Nie no.
I Keider się platyną chwali, ja wstyd trochę.
<laughs> Ból dupy masz pewnie, a nie.
Kuba się nie chwali diamentem.
Chwaliłem się diamentem. <laughs>
Jestem dżunglerem, o ja, I am the jungler now.
Dobra, gram Threshem. To może mnie zdymać na topie Threshem. Wszystko? Też tak myślałem. Ty, a może pod Lethality pójdę, żebym miał takie p***cie.
Bardzo dobrze. To jest prawdziwy mężczyzna.
To... Ty, Titanic Hydra?
O nie, nie!
Kayn tu jest. Ta, Jungle Diff.
Na dwójce przyszedł, kur...
No.
A.
Widziałeś, jaką akcję zrobiłem? Widać, że main, nie.
Widać, widać.
I słychać.
Słychać, że main. Słyszał mój głos tak, nie? On musi grać Shenem, nie?
<laughs> No tak.
A ja może damy im trochę spuszować, co ty na to?
Nie, chyba nie.
No dobra, okej, rozumiem.
No chyba, że ładnie poproszą na czacie i się przyznają, że są beznadziejni. To wtedy może im dam. <laughs> Ja osobiście nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Mama mi wbija do pokoju, coś chce, coś się pyta, ja nie wiem, ktoś coś do mnie gada, ja nic nie słyszę. Bo jeszcze nikt w tym domu się nie nauczył, że jak ja siedzę w słuchawkach, to nikogo i niczego nie słyszę.
Nerka z wieloryba? Żona Kejna.
Dlatego się go zapytałem, czy go mąż bije.
<laughs>
Dzięki. Nie wiem, co bym bez tego zrobił.
Cholera jasna. No to ci dałem lanterna, nie?
Chciałem w niego wejść, ale trochę za gruby byłem, nie?
Dobra, ona jest dobra. Myślałem, że będę musiał flashować.
Kejna?
<laughs> Nie! Uff.
Dobra, mi się już na razie nie chce, panowie.
No idę po picie. I jak wrócę, to macie tu być. Ok, ok.
Ale to od Arka zależy. Debil.
Dobra, idę na tą ligę. Ile chcecie grać tykier? Dwie? Dobra, ale ja gram co? Mogę iść, mogę iść O D C. Nie, nie idź do O D C, nie idź do O D C, nie, nie zaczynasz nic, kurwa.
A, ja.
Piotrek tu jest. Piotrek jesteś?
No.
Oj, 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 to się tu pozwam. Ja nie gram z Piotrkiem do robota.
Chcesz, Piotrek, się zamienić?
No.
<laughs> Ale chcę supporta. <laughs> Zaczynaj.
Dobra.
Szeryfem powinniśmy.
Gramy Fasting Senna i mam to w pompie. Ty grasz tam Kenchem i farmisz.
Ja nie mam chyba tam Kencha.
Jak to nie masz tam Kencha?
Się szanuję.
Nie zdaj proponowanych.
Dobra, ja banuję coś, co bardzo mi tutaj przeszkadza w grze.
Nie grasz kurwa Senną.
Iwerna.
O kur... Okej.
Idę Siona.
Nie mam last picka, nie?
Nie, nie idę Siona, kurwa.
Ale zdajesz sobie sprawę z tego, że ty farmisz.
No wiem, wiem, wiem.
No, no i zresztą mam w pompie. Czempiony.
Jezus, oddam w chuj, kurwa.
A ja gram jakiś nietypowy pik.
Keider, fiddlesticks, fiddlesticks.
No okej.
Oni myślą, że to top lanerzy wszyscy, nie?
Mhm.
<laughs>
No dobra, jakieś runy odpowiednie, adekwatne do moich umiejętności.
Odyk. Co ta prawami? Może posmyrać mnie po chuj.
Ej, k***a, nie, nie mów, że ja umrę.
Open my clothes.
No właśnie. No i ch- przegrałem linię jak coś. Dobra.
O ty kurwa.
E, na górę biegnij, na górę.
Trafi, on mnie nie trafi niczym. On mnie niczym nie trafi!
Panowie, możecie przyjść do mnie? Bo tu Brand jest.
Stakuje się. Piotrek, uspokój się.
Nie mogę użyć! E, nie mogłem, bo...
Może i normalnie powinniśmy zejść, nie? Ale nie jesteśmy normalnie. <laughs>
Ale ból.
Idziemy na tego Teemo, co to tam, co tam robisz na tej dżungli? A.
No kur... No, jaki lołek! O, dobra.
A, ja myślę, słuszne to. Teemo, Teemo nie ma.
Gdzie ta Diana? O, już wiem. <laughs> Dianę tam macie.
Ja nie chcę nic mówić, ale...
Jak Apollo.
Keider to powiedział, jak ona tu była.
O, jestem w dupie. No nie, nie mogłem podlecieć do niej. No kurwa, przecież się nie ruszę.
A ty płoniesz.
Nie p***, że przeżyję. <laughs>
O kurwa, ile ich tu jest?
Tepaś tam?
Jak coś to...
Tak, no, nie, nie tepuj, nie tepuj, nie tepuj.
Tak, te... O, nie, nie.
Ciekawe czym.
Aha.
Ha! Aha!
Nie wiem, ja biegnę do was.
Nie. Nie, nie.
Nie, o kur...
Fajta.
No, zmienili.
Brawo, Keider.
No w chuj.
<laughs> Cicho.
Ten blind jest... No, ja też dostałem blinda.
Penta?
A kto?
To czemu ty weszłeś tutaj?
Cze- czemu?
Był misklik?
To był misklik, powiedz, że to był misklik.
To musiał być, to musiał być misklik.
<laughs> To musiał być misklik, jak nic teraz nie mówi.
Dobra, kozacka, kozacka jest ta gra, nie? Uwielbiam Teemo. Perma banuję go, nie? Nowy ban, nowy ban.
Teraz.
Ej, proszę cię!
No dobra, ale mogłeś to powiedzieć milej.
Nie.
Sorry.
No to już...
A nie dobiłem tego kanona jak coś.
Wzywam cię na topa.
No nie zgonisz, nie zgonisz tyle.
Diana.
Jestem za trzynaście, nie, nie dasz rady. O ku-
Smite, smite'em!
Ty dajesz.
Sm o.
Ja żyję!
Nic no nie bije.
<laughs> Stary, co, co się dzieje?
Arek żyje! Żyje! Przyszedł! Zbawiciel! Zbawiciel!
Ale docz!
Wow, ale to...
I skiuska dla staków.
To popatrzcie, to popatrzcie i szybko to kończmy. Kończymy to, dobrze? <laughs> Laścika gramy, czy co?
Ale to było najgorsze.
No jakiś laścik.
No, laścik musi siąść.
Jakiś laścik.
No młyny.
Ja wiem, co zagrać! O, kurde.
Z organizatorem.
O kurde, ja wyglądam jak taki men, ale teraz się spojrzałem w lustro.
What the fuck?
Ajax.
No, tak.
Ajax. Ty, Ajax to jest przecież taki płyn do mycia podłóg.
Pieniądz!
Dobra, daj mi szóstkę i mogę mu mamę.
O. Ja nie daję do ciebie nawet, Kuba.
No, ja bym doszedł zawsze. Kurwa.
Dobra, nic się nie dzieje.
Czemu wbiliśmy Ramusa zamiast Ireli?
Jeżeli ja P R C jak chcesz.
Tylko że teraz leci tutaj.
Jestem gównem, ale jestem wściekły.
Aha. Aha. Ja pierd...
Okej.
Co jest?
Nie koszcie, ja tam chcę dojść.
Do...
A jak?
Dojdź do mnie.
Mnie nie...
Ja się jej boję, Arek.
Ja też.
Ja biję inhibę.
A, teraz też się nie boję. O kurwa, bój się jej.
No o tym mówię.
Ty.
Chociaż... Ja nie mam wardów. Ja nie mam...
<laughs>
Ty, o co chodzi? On ma tyle tych armorów, nie stosuję go.
Nie! Kurwa, nie mogłem skoczyć w nich, nie mogłem skoczyć, jak to? Przecież to było tak, aby siadło.
Chciałbym Arego, nie mogę.
Nie, nie, no kur...
Oni kończą grę.